Dziękujemy za przybycie. Mam nadzieję, że nasza wizyta, też wasza wizyta w naszym obiekcie będzie dla Was po pierwsze to owocna, jeżeli chodzi o wiedzę, a po drugie to miejmy nadzieję, że gdzieś będzie dalej propagowała tę ideę modułowości.
Jesteśmy w stanie dopasować się. To jest związane tylko z budżetem, jakim dysponuje inwestor i tym, czego on oczekuje od nas. My się dostosujemy.
Jest to czynny obiekt, dlatego są tutaj dzieci. To jest przede wszystkim szkoła, więc tutaj zależało nam na tym, aby jak najlepiej wygrodzić ten teren budowy i zabezpieczyć przed wejściem właśnie tych osób nieupoważnionych.
Mamy 51 modułów drewnianych w tej chwili na placu budowy. Trwa scalanie tych modułów i trwa wykańczanie, wyposażanie w instalacje sanitarne, elektryczne, testy, podłączanie do istniejącego budynku.
Jedynym ograniczeniem tutaj po prostu byłaby elewacja, bo to jest lekko mokre na wełnie, no to w okresie zimowym byśmy nie robili. Jeżeli zamieniamy to na wentylowaną, robimy to cały rok. Nie ma najmniejszego problemu.